3, 2, 1.
Ja mam zaczynać?
Tak.
Hej, siemaneczko, czy po twojemu?
Witam bardzo serdecznie.
Witam, czemu witam bardzo?
<laughs> Nie wiem, przyszło mi.
Szczęść Boże.
Dobra, także siemanko, witajcie wszyscy moi mili, ja jestem Nara, dzisiaj witaj razem znowu z nim.
A dzień dobry, dzień dobry.
Znowu on, no żeż kurde.
Nie, no sprzedali się, nie mają znajomych.
No masakra. Także dzisiaj razem z nim będziemy nagrywali głuche Q&A, czyli coś.
Co chcieliście?
I ogólnie jeśli pomysł na takie filmiki wam się podobają, jeśli chcecie więcej, żebym na przykład nagrywał z nim, albo z kimś innym.
Like.
1, 2, 2, 1 lajków.
Albo 1, 3, 3, 7.
1, 3, 3, 7 lajków. To może 1, 4, 5, 8 od razu?
Dobra, a czemu by nie dać?
No to 1500.
23.
Dobra, także moi drodzy, także nie przedłużając, zapraszam was do głuchego Q&A. Pewnie wszyscy wiecie, na czym to polega, generalnie całość, że on ma słuchawki, albo ja mam słuchawki i osoba przeciwna, osoba druga zadaje mu pytania tak, żeby on nie słyszał i on to musi powtórzyć.
Co?
Kto pierwszy?
A.
Gramy w hip hop hop, kto zaczyna, okej?
A co to jest hip hop hop?
No, kamień, papier, nożyce, papier...
Dobra, no.
Dobra.
Wiesz, że jest to do trzech.
Dobra, do trzech. Kamień, papier, nóż.
Papier, nożyca. Kamień, papier, nożyca. Kurde, ty jesteś dobry w to!
1, 1. No.
Miało być 3-0. Hip, hop, hop.
Hop, hop.
Hip, hop, hop.
2, 1.
Dlaczego nie zmieniłeś ręki? Dobra, okej.
Tak chciał Bóg.
Hip, hop, hop.
Hip, hop.
Hip, o kurde, staram się trochę. Hip, hop, hop.
Kurwa!
Już to nigdy nie przegrywam, nigdy.
Mam tu taką śmieszną playlistę Mati i Przyjaciele. Ja ją, stary, zrobiłem jeszcze zanim, bo... Ej, ja ją zrobiłem, zanim powstała grupa.
Serio?
No. Ej.
O kurde, a na grupę to wbijać swoją drogą.
A na grupę to swoją drogą, no dobra. Także dobra, pierwsze pytanie ode mnie.
Co?
Jeszcze nie zacząłem.
On mówi, czy już nie? Co? A, co?
Nie no, żartowałem, tylko <laughs> ruch ustami robiłem.
<laughs> Ty trollu!
Standardowe pytanie. Lubisz w dupę?
Lubię w dupę? No!
No pewnie, wszystko jasne.
<laughs> Co? Nie!
No dobra. Umiesz skakać? Umiesz skakać?
Umiesz?
Skakać. Skakać.
Co?
Skakać.
Skakać?
No.
Co?
<laughs> Tak mi przyszło do głowy.
Nie, nie umiem.
No, to dobrze. Co miałeś na śniadanie? Co jest?
Co nosiłeś na...
Co miałeś? Miałeś.
Miałeś.
Miałeś na śniadanie?
Na... Śniadanie.
Śniadanie, no.
No, dobra.
To co miałeś? To co miałeś?
Co?
Co? <laughs> Ile masz lat? Ile masz lat?
Ile masz na obiad?
Ile masz lat?
Ile masz na obiad?
Lat.
Lat.
No.
Rocznikowo 17, ale tak to ogólnie 12,5.
Tak to 12,5, no. Ostatnie pytanie. Czy?
Co?
Ostatnie pytanie.
Ostatnie pytanie.
Pytanie. Dobra. Brzmi. Brzmi. Brzmi.
Nie, teraz tego nie rozumiem totalnie.
Brzmi. Brzmi.
Brzmi!
Brzmi, no!
Dobra, no!
Ostatnie pytanie brzmi.
Ostatnie pytanie brzmi. No to jak brzmi?
No jeszcze nie zadałem pytania.
Ja mam odpowiedzieć?
No jeszcze nie zadałem pytania.
Nie rozumiem, ale coś tam mówisz.
Lubisz placki?
Placki.
Co?
Placki. Placki. Placki.
Placki.
Placki.
No, ale stary, wszystkie.
No.
I ziemniaczane, jabłkowe, wszystkie.
No. No. Dobra. Teraz zamiana, mój drogi.
Halo, pytanie brzmi.
Halo. Co?
Zostaw tutaj łapkę w górę.
Zostaw.
Tutaj łapkę w górę.
Później.
Tutaj.
Później.
Tutaj.
Później.
Tutaj.
Później.
Bo mimo wszystko tutaj.
<laughs> Zostaw później.
Tutaj. Tutaj.
Tutaj.
Łapkę w górę.
Tutaj. Zostaw tutaj.
Tutaj. Łapkę w górę.
Łapkę w górę.
No. A, brawo.
O, pięknie, dobra.
Jakie?
Jakie?
Mogę?
Model?
Mogę.
Potem?
<laughs> Mogę ci zadać pytanie.
Jakie mogę?
Ci zadać pytanie. Jakie mogę ci zadać...
Czy mogę ci
Jakie mogę ci zadać pytanie?
Jakie mogę ci zadać pytanie?
Ci zadać pytanie. Tak.
O, dobra.
Czy myłeś się wczoraj?
Czy
Myłeś się wczoraj.
wyłeś wczoraj?
<laughs> Co? Czy myłeś się wczoraj?
Czy
Myłeś się wczoraj.
byłeś w stajni?
Ej, weźcie wy mu napiszcie to pytanie, to może on odczyta po tych godzinach i zrozumie.
Czy byłeś dzisiaj w stajni?
Czy myłeś się wczoraj?
Czy byłeś?
Nie, myłeś.
Byłeś.
Myłeś.
Myłem.
Mhm.
Myłem. Czy myłem?
Się
Się?
wczoraj. Wczoraj. Wczoraj.
Wczoraj.
Tak.
O, dobra. No dobra, moi drodzy, udało nam się obu zgadnąć. Fajnie się to nagrywało, nawet nie wiedziałem, że tak fajnie w sumie było.
Naprawdę było mega spoko.
Także dziękujemy za uwagę, zaraz się kamera rozładuje, także szybko ja mówię. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Także trzymajcie się, do zobaczenia kolejnym razem, 1500.
Więc 23 łapki to kolejny challenge. 1523.
Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia kolejnym razem, wbijajcie na jego kanał, trzymajcie się, pa, pa.